Dzień dobry, witam bardzo gorąco. Kolejny dzień buszowania po Warmii i Mazurach. Tym razem dotarliśmy do Gierłoży. Jak widać na załączonym obrazku, zabawiam się w Gullivera, ale nie mogę za długo wytrzymać, bo kolana puszczają. Tak naprawdę ten most to miniatura, bo znajdujemy się w parku miniatur. W realu jest to wiadukt w Stańczykach. Ma on w rzeczywistości długość 180 metrów, wysokość 36 metrów. Elegancki eksponat, ale nie jedyny tutaj w parku w Gierłoży. W związku z tym będziemy zwiedzać rozmaite eksponaty. Mało tego, będziemy mieli tutaj również do czynienia, uwaga, trudne słowo, z rekonstrukcją historyczną wydarzeń z 17 września 1939 roku, czyli wiadomo, chodzi o atak Sowietów na Polskę. Mamy tutaj profesjonalistów, pasjonatów, tak zwaną grupę rekonstrukcyjną. Zobaczymy, jak to się tam wszystko działo, tak zwana mistyfikacja grubsza, będą militaria, będzie na pewno ciekawie. Zapraszam. Podróżując po Warmii i Mazurach warto wpaść tutaj do Gierłoży, odwiedzić park miniatur. Tutaj rzeczywiście czuję się niczym Gulliver. Ze mną opiekun tego miejsca, Paweł, czołem.
Witam.
Kilka słów na temat eksponatów. W tym momencie tutaj stoimy przed zamkiem w Reszlu. To jest zamek biskupów warmińskich, skala 1 do 25, dobrze mówię?
Dokładnie tak. Większość eksponatów jest w skali 1 do 25, natomiast nie wszystkie udałoby się w takiej skali zrobić. Wyszłyby po prostu za małe.
Byłem w kilku takich parkach miniatur, widziałem tam rozmaite budowle z całego świata. Wy nastawiacie się na polskie zabytki.
Nastawiamy się tylko i wyłącznie na Warmię i Mazury, a właściwie dawne Prusy Wschodnie. Jest to jedyne miejsce w Polsce, a tak naprawdę i na świecie, gdzie można zobaczyć najważniejsze obiekty tego regionu w miniaturze.
Oprócz miniatur w namiocie znajduje się makieta. Jedyna taka makieta w Polsce, warto ją zobaczyć. W związku z tym chodźmy tam. Znajdujemy się nieopodal kwatery głównej Hitlera w Wilczym Szańcu, dobrze mówię, i to jest chyba makieta właśnie Wilczego Szańca. Co ona dokładnie przedstawia? Widzę tutaj duży kompleks.
Znaczy tutaj to jest makieta ponad 40 metrów kwadratowych, która przedstawia wszystkie trzy strefy Wilczego Szańca według oryginalnych planów Stasi, więc jest odwzorowana idealnie.
Czyli można tu po prostu przyjść i liznąć trochę historii, mało tego, można jej dotknąć, właśnie to czynię. Zobaczmy, co dzieje się na polu rekonstrukcyjnym. Z nami pan chorąży, czołem żołnierzu.
Czołem.
To jest dowódca oczywiście grupy rekonstrukcyjnej, ale z tego co wiem, to prywatnie też żołnierz.
Bardziej służbowo żołnierz, a prywatnie pasjonat militariów, dowódca grupy rekonstrukcji historycznej, chorąży Klepacki.
Witam serdecznie. Kilka słów na temat ekwipunku, bo przed momentem widzieliśmy inscenizację. Chodzi oczywiście o wydarzenia z 17 września 1939 roku, atak bolszewików na Polskę, bardzo podstępny. Widzę, że profesjonalnie przygotowana inscenizacja. No i sprzęt, moździerze, mundury. Skąd to wszystko bierzecie?
W większości są to oryginały, częściowo repliki tworzone na podstawie oryginałów. Oryginały pozyskujemy z muzeum, z sali tradycji artylerii przy Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu, skąd pochodzimy.
Widzę tutaj bardzo dużo pasji i zawzięcia wśród młodzieży. Rzeczywiście oni tutaj dziarsko przedstawili nam tę inscenizację. Dużo jest ochotników do 63. Pułku Piechoty. A oczywiście mówimy tutaj o pułku, który już nie istnieje. Mówimy o grupie rekonstrukcyjnej.
Pułk już nie istnieje, ale grupa istnieje, kultywuje tradycję tego pułku. Chętnych jest bardzo dużo, jednakże w trakcie szkolenia, bo jestem tutaj wymagającym dowódcą, nie pozwalam im, nie zawsze spotykamy się tylko przy kamerach, często ćwiczymy gdzieś na poligonie prawdziwym wojskowym w ukryciu, żeby to nam wychodziło właśnie na takich inscenizacjach jak teraz. I to jest dużo wylanego potu naprawdę na tych ćwiczeniach, żeby to wszystko zgrać. Do takiego na przykład pokazu to przygotowywaliśmy się kilka miesięcy.
Bardzo dziękujemy za inscenizację, ja dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, kolejna atrakcja, chyba już ostatnia, jeżeli chodzi o park miniatur w Gierłoży, czyli tak zwana strzelnica polowa. Mamy tutaj do czynienia z rozmaitymi replikami. Są to karabinki na silniczek elektryczny, ale frajda jest. Mamy tarczę, zaraz sprawdzimy wynik. No cóż, ja powoli się żegnam, polecam to miejsce, a my spotykamy się z kolejnego punktu naszej podróży. Do zobaczenia.